Serdecznie witam w dziewiątym odcinku playlisty Wiatr ze Wschodu. Jak pewnie zauważyliście, playlista ta zajmuje się wydarzeniami historycznymi związanymi głównie z Rosją. Wybór wydarzeń jest celowy, gdyż pozwala zrozumieć nienawiść Zachodu, a głównie krajów anglosaskich, skierowaną w kierunku Rosji. Nienawiść ta jest bardzo widoczna w czasach współczesnych i sądzę, że miała ogromny wpływ na powstanie przedstawionej wcześniej idei prometeizmu. W poprzednich odcinkach opisałem kolejne intrygi brytyjsko-żydowskiego pierwszego ministra Benjamina Disraeliego, nieudaną inwazję Wielkiej Brytanii na Afganistan oraz powstanie nowego ruchu socjalistyczno-komunistycznego używającego nazwy Towarzystwa Fabiańskiego. W tym odcinku opowiem o sekretnym przymierzu Rosji z Niemcami oraz późniejszym, również sekretnym Rosji z Francją. Pomimo tego, że brytyjsko-żydowski agent Rothschildów zniszczył sojusz trzech cesarzy w 1878, niemiecki kanclerz Bismarck kontynuuje pracę nad pokojem i w czerwcu 1887 roku doprowadza do traktatu z Rosją. O tym tajnym traktacie pisze King. Żeby odnowić pokój we wschodniej Europie i zapobiec brytyjskim lub francuskim intrygom w celu rozpętania kolejnych wojen, Niemcy Bismarcka i Rosja carskich Romanowów podpisują sekretne przymierze znane pod nazwą Traktatu Reasekuracyjnego. Zgodnie z zawartym traktatem Niemcy i Rosja zgadzają się do pozostania neutralnymi w wypadku związania wojną z innym narodem. Jednakże neutralności nie stosuje się do przypadku, kiedy Rosja zaatakuje sprzymierzeńca Niemiec, czyli Austro-Węgry. Rosja pozostaje protektorem mniejszości słowiańskiej ortodoksyjnej pod rządami Austrii, jak również małych państw słowiańskich jak Serbia. Traktat reasekuracyjny jest dobrym znakiem, wskazującym, że Rosja i Niemcy będą zdolne do rozwiązywania przyszłych różnic na drodze dyplomatycznej.
Podpisany w 1887 tajny traktat reasekuracyjny pomiędzy Rosją i Niemcami zapewnia pokój i możliwość użycia rozwiązań dyplomatycznych. Niestety traktat nie przetrwa zbyt długo. W marcu 1888 w wieku 91 lat umiera kajzer Wilhelm I. Jego następcą zostaje syn Fryderyk III, który po zaledwie 3 miesiącach władzy umiera na raka gardła. W czerwcu 1888 kajzerem zostaje 29-letni syn Fryderyka Wilhelm II. Niestety Wilhelm II nie odziedziczył umiejętności politycznych swojego ojca i łatwo ulegał wpływom doradców zewnętrznych. Podobnie jak wielu wyedukowanych Europejczyków, Wilhelm II jest częściowo zainfekowany trucizną liberalizmu. Podczas kiedy żelazny kanclerz Bismarck chce usunięcia czerwonych z Niemiec, młody Wilhelm waha się, żeby zmiażdżyć komunistów. Wierzy on, że jeśli Niemcy staną się bardziej demokratyczne, to uspokoi czerwonych agitatorów. Wilhelm II chce również lepszych stosunków z Wielką Brytanią, wrogiem Rosji. Ostatecznie młody władca Niemiec, prawdopodobnie pod wpływem dworskich intrygantów nowego porządku świata, odwraca się od Rosji i odrzuca powtarzane żądania Rosjan o wznowienie bismarckiego traktatu reasekuracyjnego. W wyniku zaniechania działań przez Wilhelma II traktat nie zostaje wznowiony. O młodym kajzerze Wilhelmie II pisze King. Jako wnuk brytyjskiej królowej Wiktorii, Wilhelm jawnie wierzy, że może zaufać i stać się przyjacielem Brytanii, która już naprawdę należy do Rothschildów, a nie Wiktorii. Wierzy on również, że może rozwiązać problemy z Rosją poprzez negocjacje. Rosja czuje się wyizolowana i nieufna do sprzymierzeńca Niemiec Austro-Węgier. Powoduje to, że jest podatna na francuskie i brytyjskie intrygi. Historia udowodni, że stary Bismarck miał rację, a naiwny młody Wilhelm się pomylił. Z powodu naiwności młodego kajzera Wilhelma II traktat reasekuracyjny zostaje zerwany w 1890.
Wyizolowana od Niemiec i podejrzliwa w stosunku do Austro-Węgier Rosja chce kolejnego konfliktu z Turcją, ale wpada w sprytnie zastawioną pułapkę przez Francję i agentów nowego porządku świata Rothschildów, którzy dążą do konfliktu z Niemcami. Zawarte w 1892 francusko-rosyjskie przymierze tworzy związek militarny pomiędzy dwoma narodami. Sojusz Francji z Rosją wszedł w życie w 1894 i przetrwał do 1917 roku. Serdecznie zapraszam do księgarni autorskiej Zamazane Obrazy, gdzie można nabyć e-booka Zamazane Obrazy Trylogia w wersji polskiej lub angielskiej. Link do księgarni znajduje się pod filmem. Proszę również pamiętać o polubieniach i komentarzach. Na tym zakończę odcinek 9, w którym opowiedziałem o powstaniu i upadku sekretnego przymierza Rosji z Niemcami. Serdecznie zapraszam do odcinka 10 pod tytułem Przepowiednia.